Dzień dobry, dzień dobry, Piotr Mura z tej strony. Dzisiaj Wam pokażę pierwsze 5 młodych, które już drugi, trzeci raz są na dachu. Kolejne 5 odłożone już w gołębniku młodych, siedzą sobie w wolierze. No i kolejne 6-7 dzisiaj będę odkładał, więc będzie już ich około 17. No te 5 już sobie bardzo dobrze radzi, już są drugi albo nawet trzeci raz na dachu. Także wszystko jest pięknie. Przed chwilą musiałem zrobić szybką akcję, bo wyskoczyły mi na wlot, a się okazało, popatrzyły do góry, też popatrzyłem i się okazało, że drapieżnik krążył nad moim domem, więc udało mi się je wgonić do środka. Odczekałem pół godziny, stracił się z nieba szkodnik i wypuściłem je teraz. Przy okazji można zerknąć, jak wygląda wlot na wolnym oblocie. No i to tyle, jeśli chodzi o te maluchy. Natomiast pod jednym z filmików pokazała się informacja, komentarz, żebym powiedział coś i nagrał coś na temat utrzymania w zdrowiu mojej gołębi. Więc za chwilę Wam dokładnie pokażę, co daję. Nie jest tego dużo, bo w myśl zasady czym mniej, tym lepiej. I tej zasady się trzymam, żeby nie przesadzać z suplementacją, nie przesadzać z dodatkami do karmy. No i za chwilkę Wam to wszystko pokażę. Co daję jako karmę? Mam najzwyklejszą karmę z Goldwingsa. I tutaj za bardzo na razie nie robię jakichś specjalnych mieszanek ani tego typu rzeczy. Później w sezonie lotowym, nie wiem, za jakiś miesiąc będę dawał karmę lotową. Też pewnie z Goldwingsa albo może z Campolu, zobaczymy. Co jeszcze? Daję podstawowy dwa rodzaje grytu. Tu mam taki drobny gryt. O ile się nie mylę, to on jest też z węglem drzewnym. I mam MM-kę, ale tej MM-ki daję bardzo mało. Mieszam to pół na pół z białkiem. Akurat białko mam z firmy Flyvet. No, dość fajny produkt. Ja nie jestem jakimś wybitnym fachowcem w tej dziedzinie, dlatego no, po prostu próbuję sobie różne rzeczy. Tutaj mam drugi rodzaj grytu, który też mieszam. Pewnie wszystkim znany. Ja to robię w taki sposób, że zwilżam sobie karmę na przykład takim produktem jak Propolis Też z firmy Flyvet. No i tu oprócz propolisu jest też jodek potasu, jest to gęste i zwilżam sobie karmę, robię sobie taką mieszankę, jeden gryt, drugi, trochę MM-ki i trochę tego białka i po prostu posypuję to gołębiom. I dostałem to bezpośrednio do karmika i sprawa jest załatwiona. Oczywiście mają też gryty jeszcze w tych osobnych pudełkach. Co jeszcze daję? Jak podczas sezonu rozpłodowego daję witaminę D, też z firmy Flyvet. Tak naprawdę daję wszystko z firmy Flyvet, znaczy wszystko, większość mam z firmy Flyvet, dlatego że no po prostu kiedyś to kupiłem i jeszcze to mam i na razie nic innego nie biorę. Mam jeszcze oreganium, też jest fajny, gęsty, więc bardzo fajnie nadaje się na karmę. No i tutaj mam jeszcze kompleks minerałów, który też daję. Daję go do wody. Ten propolis też daję czasami do wody. I teraz w sezonie rozpłodowym daję do wody jeszcze maślankę. Słuchałem weterynarza z Łąki, nie pamiętam dokładnie jak on się nazywał, ale powiedział, że on daje maślankę do wody, on daje litr na litr wody, a ja robię tak, że daję litr maślanki na 2 litry wody. Gołębie super to piją. Uspokoiła się taka trochę nerwówka po wykluciu młodych. No i to by była jedna rzecz. Co jeszcze? Aha, jeśli chodzi o zakwaszanie wody, to tutaj, gdzie mam te młode, no i w gołębniku rozpłodowym, jak i lotowym, ja zakwaszam wodę 2-3 razy w tygodniu. No oczywiście maślanka też zakwasza, ale ja do wody nie daję zakwaszacza, daję po prostu ocet. I daję nie tylko ocet jabłkowy, ale daję różne octy. Daję ocet z mięty, daję ocet z czarnego bzu, z kwiatów, z owoców, daję z kwiatów na przykład oregano, z liści oregano. Skąd mam te octy? No octy mam po prostu, bo sobie je zrobiłem. Na dzień dzisiejszy mam tego sporo. Gdyby ktoś był ewentualnie zainteresowany, to nie jest lokowanie produktu, ale gdyby ktoś był zainteresowany, to mogę tam buteleczkę czy dwie, czy ileś tam odsprzedać. Natomiast pod tym filmikiem wrzucę Wam przepis, jak sobie samemu zrobić ten ocet, bo jest to banalnie proste, a trzeba mieć świadomość jednej rzeczy, że jeżeli robimy ocet jabłkowy, to ten ocet ma wszystkie dobrodziejstwa jabłka. Jeżeli robimy ocet z mięty, to ten ocet ma wszystkie dobrodziejstwa mięty. Po prostu pięknie wyciąga minerały, pięknie wyciąga wszystkie witaminy, więc ocet na przykład z aronii, czy z kwiatów czarnego bzu, czy na przykład z kwiatów mniszka, z pędów sosny, tych nowych przyrostów jest po prostu genialny, między innymi na przykład na drogi oddechowe. Dlaczego o tym mówię? Otóż dlatego, że daję to gołębiom, ale nie tylko gołębiom, bo ja też sam to piję.
Też sam piję ocet, praktycznie piję go codziennie. Działa świetnie na układ pokarmowy. No i u mnie się to genialnie sprawdza. Także 2-3 razy w tygodniu dostają wodę z octem. Pozostałe 2-3 dni dostają z maślanką na razie, jak jest sezon rozpłodowy. I dostają też jeden dzień czystą. Różnie. To nie jest tak, że ja to robię według kalendarza, według dniówki i wszystko dokładnie musi być tak, jak jest. Po prostu staram się, żeby było naturalnie, żeby zawsze miały to, co mieć powinny. No i to właściwie wszystko, co mógłbym powiedzieć na ten temat. No jeszcze jedna rzecz, przy odstawianiu młodych daję do dzioba taki preparat. Widziałem w internecie różnych hodowców, którzy mówią, że pięknie kasuje rzęsistki i tak dalej. Ja przy odłożeniu młodych do gołębnika młodych daję 2 krople do dzioba bezpośrednio. No i to tyle. Także więcej nie mogę powiedzieć na temat tego, co tu jeszcze w mojej hodowli używam, bo po prostu nie używam zbyt wiele. To, co Wam powiedziałem, no to można sobie gdzieś tam kupić. To nie jest lokowanie produktu, tak jak wspomniałem, żadna firma mi za to nie płaci. Była prośba w komentarzu, więc ustosunkowałem się do tej prośby, bo dlaczego by nie. Jeszcze jedną rzecz, jaką sobie robię. Czasami jak kisiłem buraki, no to później te buraki z marchewką i tam z czosnkiem zrobiłem sobie taką miksturę na karmę, ale też nie robię tego zbyt często. Natomiast mam olej z oliwek, gdzie jest zalany czosnek olejem z oliwek i tym też zwilżam karmę i później coś daję ewentualnie na tą karmę. To na razie wszystko w tym temacie. Jakbyście tam komentowali, co wy dajecie i żebyśmy mogli się wspólnie rozwijać, to będę bardzo wdzięczny. Dziękuję za wysłuchanie, za obejrzenie i na razie cześć. Dobry lot.